W jaki sposób połączyć perspektywę klienta z perspektywą biznesu? Możesz do tego wykorzystać narzędzie, które nazywa się Service Blueprint, czy też mówiąc po naszemu schemat usługi. To jest narzędzie, które wywodzi się z podejścia service design, czyli takiego projektowania usług i doświadczeń w oparciu o głos, doświadczenie i perspektywę klientów oraz współtworzenie z nimi różnego rodzaju rozwiązań w procesie projektowym. A sam koncept Service Blueprintu mówi o tym, że jest to taka mapa, która pokazuje interakcję pomiędzy trzema elementami: klientami, pracownikami oraz technologią. To wszystko po to, aby na jednym spójnym, estetycznym obrazku pokazać, jak te trzy obszary wchodzą ze sobą w interakcję, jak działają wszystkie razem, no i na ile na koniec dnia dostarczają lub nie dostarczają klientom pożądaną wartość. Kiedy ktoś pyta mnie o to, na czym taki Service Blueprint polega i o co w nim chodzi, to ja często podaję przykład gastronomiczny związany z restauracją, bo tam możemy te trzy poziomy dość łatwo wyłapać. Mamy w restauracji poziom, ten pierwszy, który widzę, poziom perspektywy klienta, czyli ja wchodzę do restauracji, widzę różne rzeczy, widzę miejsce, widzę wystrój, widzę menu, widzę obsługę i tak dalej. Jakieś kroki wykonuję, żeby to swoje jedzenie otrzymać, czyli zamawiam, siadam przy stoliku, czytam menu, składam zamówienie i tak dalej, i tak dalej. To jest perspektywa klienta. Mamy też perspektywę pracowników, czyli mamy w restauracji obsługę, która jest niezbędna do tego, żebym został, żebym swoją wartość mógł na koniec tego spotkania otrzymać. I ta obsługa może być profesjonalna, może być nieprofesjonalna, może być sympatyczna, niesympatyczna, ale generalnie wchodzi w interakcję z pracownikami, więc mamy jakieś działania wykonuje, więc mamy ten poziom pracowników. I mamy trzeci poziom, którego ja jako klient już nie widzę, czyli poziom poniżej tak zwanej linii widoczności, który w przypadku restauracji bardzo często dzieje się za tak zwanymi zamkniętymi drzwiami, czyli tam, gdzie jest taka tabliczka nie wchodzi tylko dla personelu, to tam dzieje się ta przysłowiowa magia, która później wyjeżdża na salę i którą ja dostaję w postaci chociażby ciepłego, smacznego jedzenia, ale nie widzę, jak ono powstaje. Nawet jeżeli mamy kuchnię już otwarte w części restauracji i widzimy, co tam ci kucharze robią, no to w szczegółach jakby nie wiemy, jak to się odbywa i nie jesteśmy tam, nie widzimy każdego jednego detalu. Więc mamy ten element trzeci, którego ja jako klient nie widzę, ale który jest niezbędny do tego, żebym ja mógł otrzymać swoją wartość. I myślę sobie, że tak wygląda rzeczywistość w przypadku większości biznesów, gdzie jesteśmy w stanie wyróżnić te trzy poziomy, w sensie poziom klienta, poziom pracownika i poziom technologii systemów wspierających. Oczywiście możemy mieć case biznesów, które są stuprocentowo zautomatyzowane i tam ten udział czynnika ludzkiego może być minimalny lub wręcz zredukowany do zera. Natomiast wciąż w większości przypadków ci pracownicy są obecni, nawet jeżeli nie są to pracownicy, którzy mają kontakt bezpośrednio z klientem na tak zwanym frontline, to ich działania są niezbędne do tego, żeby klient mógł na koniec dnia daną wartość otrzymać, czyli na przykład, nie wiem, ktoś musi wysłać paczkę z magazynu, musi coś zdjąć z półki i tak dalej, i tak dalej. Jak powstaje zatem taki service blueprint, jak się zabrać do jego tworzenia? No więc pierwszym krokiem, żeby w ogóle ten schemat usługi powstał, jest stworzenie ścieżki klienta, o której ja już tutaj w wielu odcinkach wspominałem, więc jeżeli temat jest dla Ciebie nowy, nie wiesz, czym jest ścieżka klienta, pierwszy raz słyszysz to pojęcie, to zapraszam Cię do obejrzenia odcinka dziewiątego oraz odcinka jedenastego. Tam w szczegółach opowiadam o tym, co to jest w ogóle ścieżka klienta, z czego się składa, jak powstaje, jak się zabrać za jej przygotowanie, a przyda Ci się to, jeżeli chcesz potem stworzyć dobry service blueprint, tak więc zapraszam i zachęcam do obejrzenia. Kiedy już mamy ścieżkę klienta, to możemy dopiero zabrać się wtedy za dopisywanie perspektywy pracowników i perspektywy wewnętrznej, technologicznej, organizacyjnej. Dlaczego taka kolejność? Dlatego, że ja bardzo mocno wierzę w to, że jednak powinniśmy w swoich usprawnieniach i szukaniu optymalizacji w biznesie wychodzić od głosu i perspektywy klienta, stąd ta ścieżka pokazująca to, jak on przechodzi dany proces, jest tutaj punktem odbicia do uzupełniania tego schematu usługi w kolejnych krokach. No ale jak to wygląda w takim razie w praktyce? Jak taki service blueprint może być zwizualizowany? Już pokazuję Ci to na przykładzie jednego z takich blueprintów, który ostatnio stworzyliśmy, czy tworzymy z naszym klientem retailowym w kontekście projektowania nowego procesu zakupu pewnej gamy produktów, którą, nad którą ten klient pracuje. To, co widzisz na ekranie, to jest taki schemat właśnie usługi, ten service blueprint starosłowiański, czyli mamy taką wizualną mapę, która pokazuje nam te trzy poziomy. Będziemy mieli tutaj poziom klienta, będziemy mieli poziom pracowników i poziom technologii systemów wspierających. I tak jest dokładnie na tej mapie, bo tutaj w tej jej pierwszej części górnej mamy te elementy ze ścieżki pracownika, czyli mamy etapy procesu zakupowego klienta, mamy jego kroki, mamy punkty styku, w których klient marki dotyka, czyli część ścieżki klienta wchodzi nam do service blueprintu. W przypadku tego service blueprintu zrobiliśmy sobie tutaj jeszcze jeden dodatkowy poziom i to jest poziom działań pracowników, ale działań, które klienci widzą. Czyli to są rzeczy, które na przykład w przypadku restauracji, wróćmy sobie do tego przykładu, ja jako klient widzę, że pracownik robi, nie wiem, wpisuje coś na kasie, coś skądś tam bierze i tak dalej, i tak dalej. Pewnie przykładów można byłoby mnożyć. Więc tutaj też mieliśmy taką, takie działania, które pracownicy wykonują, a które są przez klientów widziane, dostrzegane w tym procesie. Natomiast później zaczyna nam się coś, co nazywamy sobie, ja już wspomniałem to wcześniej, linią widoczności. Czyli schodzimy sobie poniżej tej linii widoczności, która oddziela nam rzeczy, które klienci widzą, od tych, których klienci nie widzą, a które są niezbędne do tego, żeby dany proces mógł być dla klienta zrealizowany. I teraz tak, tutaj w tym poziomie mamy dalej działania pracowników, ale są to działania, których klienci już nie widzą. Czyli to są rzeczy, które pracownicy w tej firmie, dla której to robimy, czy z którą to robimy, muszą wykonać, żeby dany proces mógł być zrealizowany, ale to jest coś, czego klient nie widzi, czyli jakieś wydanie z magazynu, rzeczy, które dzieją się za zamkniętymi drzwiami w restauracji i tak dalej, i tak dalej. No i mamy również ten ostatni poziom wspominany, czyli poziom technologii procesów wspierających, gdzie do poszczególnych etapów ścieżki, do poszczególnych kroków dopisujemy sobie procesy, narzędzia, systemy wspierające to działanie, technologie, z której organizacja korzysta. I robiąc to ćwiczenie, zyskujemy, tak jak tutaj, tak jak widzisz na ekranie, taki pełen obraz sytuacji, czyli zyskujemy tak zwany model usługi, który pokazuje nam trzy perspektywy i możemy dopiero zabrać się, mając to, za um, określenie, co my tak naprawdę chcemy i dlaczego usprawnić. Jak przebiega praca nad takim service blueprintem? No, w większości przypadków muszę przyznać, że przebiega dość żmudnie, w sensie takim, że jest to dużo mniej sexy zajęcie niż praca nad tworzeniem ścieżki klienta, którą zazwyczaj wszyscy się cieszą, bo mamy badania, bo jest głos klientów, bo jest zewnętrzna perspektywa, czegoś się dowiadujemy. To właśnie praca nad service blueprintem jest właśnie tym mniej sexy zajęciem w tym całym procesie, natomiast jest zajęciem, które jest moim zdaniem bardzo, bardzo istotne. I teraz można do niego podejść dwojako. Możesz to zrobić po tym, jak już masz ścieżkę klienta w oparciu o pracę warsztatową, czyli na kilka spotkań posadzisz ze sobą przedstawicieli różnych obszarów biznesowych organizacji po to, żeby oni uzgodnili, jak to w ogóle wygląda, uzupełnili ten service blueprint i nanieśli wiedzę i ekspertyzę, którą mają. Możesz też zrobić to samodzielnie w oparciu o wiedzę, którą masz w głowie, to jest ta druga ścieżka, a potem pozdarzać to po prostu wewnętrznie w organizacji. Decyzja o tym zależy trochę od tego, czy masz możliwość robienia warsztatów z różnymi zespołami, czy nie masz. Natomiast każda z tych dróg jest dobra, bo prowadzi do celu, jakim jest stworzenie tego modelu usługowego pokazującego te trzy perspektywy. No i może się pojawić w twojej głowie pytanie, no dobra, ale po co to robić w ogóle? W sensie, czy warto na to tracić czas? No moim zdaniem warto, bo to robi nam trzy rzeczy, to daje nam trzy rzeczy. Po pierwsze, robi rzecz niesamowitą, to znaczy pozwala zrozumieć zespołom, jak funkcjonują ich własne usługi, produkty i procesy, za które odpowiadają. Dlaczego niesamowite to jest? Dlatego, że w dużej części organizacji jest tak, że ludzie pracują silosowo, odpowiadają za jakiś fragment rzeczywistości. I oni bardzo często nie wiedzą, jak ten proces jest realizowany później, nie wiedzą, z czego się składa, jakie systemy, technologie są tam zapięte, ba, nawet nie wiedzą do końca, co robi klient poza ich kawałkiem rzeczywistości. I ponieważ stworzenie service blueprintu wymaga posadzenia wielu ludzi z różnych obszarów biznesowych razem, to powoduje, że ci ludzie, uwaga, zaczynają ze sobą rozmawiać. A jak zaczynają ze sobą rozmawiać, to się dowiadują super ciekawych rzeczy i bardzo często na takich warsztatach blueprintowych pada takie stwierdzenie: o kurde, ja nie wiedziałem, nie wiedziałem, że to w ogóle tak działa, albo że my w ogóle robimy coś takiego, albo że klient ma taką możliwość. I to moim zdaniem jest wartość już sama w sobie, że ludzie w organizacji lepiej zaczynają rozumieć własne procesy, pracując na takim service blueprintem. Druga kwestia, którą zyskujemy, to jest to, że mamy pełen obraz sytuacji, bo ja bardzo wierzę w głos i perspektywę klientów i mówię o tym, już mówiłem o tym wielokrotnie w tych odcinkach. Natomiast jestem też już dzisiaj totalnie przekonany, że perspektywa klientów to nie jest wszystko, bo jednak jest w tym wszystkim perspektywa jeszcze pracowników i organizacji. Dlatego, żeby mieć pełen obraz sytuacji, to musimy mieć moim zdaniem te trzy poziomy. I dopiero wtedy możemy się odbić do trzeciej korzyści, którą widzę z robienia tego ćwiczenia Service Blueprintowego, A mianowicie do tego, że mając pełen obraz sytuacji, widząc te trzy poziomy, rozumiejąc perspektywę klienta, perspektywę pracowników, ich potrzeby, bolączki, wymagania, perspektywę naszą systemową, naszych możliwości organizacyjnych, tego jak to dzisiaj funkcjonuje, co mamy do dyspozycji, to dopiero wtedy możemy się zabrać za solidną diagnozę i szukanie obszarów do usprawnień i optymalizacji naszej oferty, tego jak dostarczamy wartość klientom i możemy szukać miejsca do tego, gdzie możemy ewentualnie oszczędzać albo gdzie możemy generować dodatkowe przychody. Tak więc te trzy wartości są moim zdaniem super argumentem za tym, żeby takie service blueprinty tworzyć i do tego bardzo, bardzo mocno Cię zachęcam. A jeżeli masz jakieś pytania dotyczące tego, jak taki schemat usługi zbudować, jak z nim pracować, jak się w ogóle do tego zabrać, to wrzuć je proszę w komentarzu. Natomiast jeżeli w ogóle tematyka service blueprintu, doświadczeń klienta, pracy z tymi doświadczeniami Cię zainteresowała, to zapraszam do dołączenia do naszego newslettera. Link do zapisu znajdziesz w opisie do tego filmu. A w tym newsletterze raz na dwa tygodnie wrzucamy trochę więcej narzędzi, inspiracji, przykładów tego, jak właśnie wykorzystywać głos klienta do rozwijania swojego biznesu. Zapraszam serdecznie. A tymczasem niech głos klienta będzie z Tobą.